Noc nie przychodzi z lękiem, ale z czułością. Przykrywa myśli jak koc, zamyka oczy światłu, otwiera duszę obecności. Nie wszystko musi być rozwiązane. Nie każda rana musi być zagojona dziś. Cisza nie wymaga odpowiedzi. Bóg jest, Bóg jest, Bóg jest, Bóg jest. Witajcie, moi drodzy. Wieczór zbliża się cicho. To pora, by oddać wszystko, co działo się dziś. Nasze radości, trudności, słowa i milczenie w ręce Boga. Teraz nie trzeba nic robić. Wystarczy być. Wystarczy pozwolić, by Jego pokój objął serce i myśli. W tym czasie nocnego ukojenia pragniemy powierzyć się Ojcu, który czuwa nawet wtedy, gdy śpimy. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, Ty widzisz ten dzień, który już za mną. Dziękuję za wszystko, co się wydarzyło i za to, czego nie rozumiem. Przebacz mi to, co było słabe i przyjmij to, co dobre. Ucisz moje serce i myśli. Zabierz to, co nie daje odpocząć. Przyjdź do mnie w nocnej ciszy, jak światło, które nie oślepia, jak oddech, który koi.
Zanurz mnie w swoim pokoju, bym zasnął w Tobie i obudził się nowym człowiekiem. Amen. W Twoim pokoju, Panie, zasypiam. W Twoim pokoju budzi się serce. Nie lękam się ciemności, Ty jesteś światłem nocy. Nie lękam się ciemności. W Twoim pokoju, Panie, zasypiam. Nie lękam się ciemności, Ty jesteś światłem nocy. Bracie, siostro, sen jest modlitwą ciała, gdy serce spoczywa w Bogu. Niech Bóg, który czuwa nad światem, uczyni Twój sen spokojnym, Twoje myśli lekkimi, a serce bezpiecznym. Niech Jego aniołowie strzegą Cię w nocy, a pokój Chrystusa spocznie jak dłonie na Twoich powiekach. Zasypiaj w Jego miłości. Amen. Bracie, siostro, dzień dobiegł końca. Teraz niech przemówi cisza. Niech noc będzie świątynią pokoju, a każda chwila snu łaską. Niech wszystko, czego dziś nie zdołaliśmy udźwignąć, zostanie położone w sercu Boga. Dobranoc w Jego pokoju.
Zamykam oczy, a świat nie przestaje istnieć. Twoja obecność jest większa niż noc. Nie muszę się bronić, nie muszę walczyć, oddycham Tobą. Zasypiam, zasypiam jak dziecko na Twoim ramieniu. Nie mam nic, a mam wszystko. Nie muszę się bronić, nie muszę walczyć, oddycham Tobą. Boże, jesteś ze mną, jesteś ze mną. Jak dziecko zasypiam na Twoim ramieniu. Nie mam nic, a mam wszystko. Amen.